Cześć, tu vdr, witam was w nowym odcinku Pancernej Pięści i znowu przejedziemy się Dicker Maxem, czyli prezentem od jednego z radiosłuchaczy. Dostałem tego Dicker Maxa jakiś czas temu, mówiłem już o tym w poprzednim odcinku, więc nie będę się powtarzał. Jeszcze raz dzięki za tego Dicker Maxa. No i mamy mapkę Malinówkę, spróbuję tutaj poświecić. Dicker Max ma dobry zasięg spotowania, to jest 400 metrów podstawowego. Ja mam tutaj wspomaganie w postaci lornetki i widzicie, już mam wyświecone 4 czołgi praktycznie. Na samym początku moi towarzysze tutaj mogą do nich zacząć strzelać, zadawać obrażenia. Oczywiście za każde to zadane obrażenie ja dostaję połowę tego, co oni zarobili, więc to jest bardzo fajne, jeżeli zaświecicie i mogą tutaj postrzelać do nich, to naprawdę na tym można fajnie zarobić i nie wydać kasy za bardzo nawet na amunicję. Zostałem z prawej strony, muszę się troszkę cofnąć. To jest taki fajny dołek dosyć. Generalnie świecenie z tych krzaków jest całkiem niezłe. Jeżeli właśnie macie 400 metrów czy więcej niż 400 metrów, to można stąd sobie fajnie poświecić na samym początku, spróbować złapać przeciwników. Ponieważ jestem tierem szóstym, to tutaj muszę naprawdę uważać i raczej nie wychylam się za bardzo, nie jadę do przodu, nie jadę na górkę, bo to nie jest miejsce dla mnie, mogę bardzo łatwo spaść, mam tylko 550 HP, więc to jest tak naprawdę na dwa strzały dla ósmego tieru, czy na trzy strzały dla jakiegoś meda ósmego tieru, więc lepiej, żebym tego po prostu nie robił i nie ryzykował. Postoję sobie tutaj, włączę lornetkę i poczekam na to, co się tam wydarzy. Widzicie, znowu zostali zaświeceni, można do nich postrzelać, teraz udało mi się na szczęście trafić, teraz spróbujemy może wyjąć to Su-100. Cofnąłem się kawałek za krzaki, żeby się znowu nie zaświecić i sobie spokojnie zadaję obrażenia. Naprawdę czasem nie potrzeba, żebyście strzelali, wystarczy, że będziecie po prostu świecili jakiś czołg i to będzie wszystko, co potrzeba. Widzicie, to jest 382 metry do niego, czyli to nie jest daleko. Jeżeli macie lornetkę i dobry zasięg widzenia, to będziecie w stanie wyspotować takie czołgi i w ten sposób pomóc swojej drużynie. Pomalutku, pomalutku. Znowu się ten tygrys zaświecił, zaraz go spróbuję trafić. Tutaj raczej to nie mogło wejść, bo tam był bardzo, bardzo schowany, ale HP mu pomału spada, ktoś go tam trafia przez te dziury, przez te okna w budynku. Ja też spróbuję go tutaj ustrzelić, widzicie, jest miejsce niestety, a niestety udało się trafić, <laughs> wszedł pocisk i udało się go zniszczyć. Oczywiście takie pociski nie będą wchodziły za każdym razem, bo bo ta losowość powoduje to, że te pociski czasem lecą troszkę w bok, a tam trzeba trafić centralnie, ale warto próbować, zwłaszcza w takiej sytuacji, kiedy jestem właściwie bezpieczny i mogę sobie spokojnie do niego postrzelać. Może się go uda tutaj w tą końcówkę wieży trafić, albo teraz w tą wystającą część, widzicie, tutaj jest tylko malutkie miejsce na przestrzał, jeszcze do niego strzeliłem, Ferdynand zdążył go wykończyć, no i mamy ogromną przewagę 6-1 w tym momencie. A, z ciekawostek, zaktualizował mi się XVM, dużo osób mnie pyta o to, kiedy się zaktualizuje XVM. Niestety nie jesteście w stanie na to w jakikolwiek sposób wpłynąć, to nie ma znaczenia to, od kogo macie paczkę, to jest tylko i wyłącznie sprawa serwerów, z których są pobierane informacje i tak naprawdę to od nich zależy, kiedy wam się to WN czy WinRatio zaktualizuje, więc nie macie na to wpływu. Ostatnio się to dzieje bardzo, bardzo rzadko. Kiedyś to było raz w tygodniu, raz na półtora tygodnia, a w tym momencie nawet miesiąc trzeba czekać na to, żeby się ten XVM zaktualizował, więc no niestety musicie uzbroić się w cierpliwość i w końcu ten XVM wam się zaktualizuje, tak jak mnie się zaktualizował, więc po prostu poczekajcie na to zwyczajnie i no i trudno, i trzeba się z tym pogodzić, bo nie mamy na to żadnego wpływu. T21, tutaj niestety nie widzę tego T21, został przez 6-9 wykończony, więc to nawet lepiej dla nas. Jedziemy sobie tutaj na tą górkę tak zwaną, no górkę, to nie jest ta górka, ale na tą wodę spróbujemy tam sobie powędkować trochę, może jakiegoś Hellcata wyjmę tutaj w międzyczasie, ale raczej go tutaj w ten sposób nie trafię. Jeszcze jeden strzał, może teraz. Nie, nie udało się, został wykończony, więc jedziemy do przodu i będziemy próbowali coś sobie jeszcze wyświecić. Tak jak mówiłem poprzednio, Dicker Max ma dość mało amunicji. Widzicie, zostało mi w tym momencie już 9 zwykłych pocisków. Wożę tutaj sobie 3 goldowe peski, chociaż ich praktycznie nie używam. No i 2 burzaki na jakieś TD-ki niemieckie. Generalnie bardzo polecam, żebyście założyli sobie właściwie do każdego czołgu w tym momencie ze 2-3 pociski burzące, w zależności oczywiście od tego, jak szybko ten czołg ładuje. Jeżeli ładuje trochę szybciej, no to możecie tych pocisków wozić trochę więcej, bo naprawdę przydają się na te TD-ki nowe niemieckie i dzięki tym burzakom można im zadawać trochę szybciej obrażenia, trochę więcej tych obrażeń i w tym momencie to jest tak, że one przydają się nie tylko do zbijania kapa, tylko właśnie do walki z tymi TD-kami. Jeszcze kiedyś, jak nie było złotej amunicji za kredyty, to naprawdę się woziło sporo burzaków po to, żeby z jakimś takim mastodontom zadawać obrażenia, bo losowania były też inne, więc czasem piątym, szóstym tierem losowało na dziesiąte i trzeba było sobie w jakikolwiek sposób radzić z tym, więc ludzie używali pocisków burzących i strzelali po prostu do lepiej opancerzonych czołgów, żeby im zadać jakiekolwiek obrażenia. W tym momencie, jak już jest amunicja premium za kredyty, no to wygląda trochę inaczej, no bo ładuje się po prostu amunicję złotą i się próbuje wtedy przebijać. Przeważnie się to oczywiście udaje, bo jest zwiększona penetracja. No ale nie o tym miałem. Miałem troszkę o bitwie tutaj poopowiadać. T69 na górce, spróbujemy go tutaj uchwycić. Tam jest przestrzał. Generalnie tutaj na spotkaniówkach się ustawiam czasem i udaje się właśnie w ten sposób strzelać do czołgów, które tam się znajdują. Fajnie, że się zatrzymał w miejscu, fajnie, że zebrał za 330 prawie. Jeszcze raz go spróbujemy tutaj dobić, zdobyć jakiegoś fraga. Przeładowałem, strzeliłem, tak jest, dwa pociski mi zostały jeszcze zwykłe, potem będę miał trzy premiumowe i dwa burzące, no ale tutaj już czołgi do bicia się kończą, zostało E25 gdzieś przede mną, no i V-eczka bardzo, bardzo daleko, tam raczej nie będę jej widział, chyba że wyjedzie na jakieś wzniesienie. Mamy E25, strzelę do niego, jak pantera go zramowała i już mamy kolegę wykończonego, jeszcze V-eczka tam z prawej strony, ale myślę, że T69 nie powinno być większego problemu z wykończeniem tego czołgu i za chwilkę bitwę sobie zakończymy. Tak jak mówiłem, dość przyjemny czołg. Jedyne co mogę mu zarzucić, to to, że jest naprawdę słaby w miastach. Jeżeli mi wylosuje miejską mapę i taką mapę, gdzie nie ma się za bardzo gdzie ukryć w jakiejś większej odległości od celów, to naprawdę jest słabo z tym czołgiem. On się na taki bliski kontakt nie nadaje. 550 obrażeń to jest naprawdę bardzo niedużo. 8 sekund przeładowania, to jeżeli nas na 8 tiery rzuci, to niektóre 8 tiery czołgów ciężkich też tyle ładują, więc tak naprawdę jesteśmy ich w stanie może strzelić dwa razy, zanim nas wykończą. To nie jest najlepsze i no i tak jak mówię, miasta nie są domeną tego czołgu, natomiast takie otwarte mapy jak tutaj, na tych mapach się ten czołg całkiem fajnie sprawdza, jeżeli może sobie stanąć gdzieś dalej. No i przede wszystkim dużą jego przewagą jest ten duży zasięg spotowania, czyli podstawowe 400 metrów, powiększony jeszcze o lornetkę, powoduje to, że jeżeli znajdziemy sobie dobry, fajny krzaczek, to możemy sobie sporo naprawdę naświecić. To jest bitwa, na której zdobyłem na nim odznakę mistrzowską As Pancerny, czyli tak zwaną M-kę. Jak widzicie, nie było to jakieś wielkie wyzwanie. Myślę, że po prostu tych czołgów nie jeździ aż tak dużo na polach bitew, albo gracze nimi jeżdżący nie wykręcają jakichś kosmicznych wyników. W każdym razie cieszę się, że udało mi się dość szybko tą M-kę na nim zdobyć. Dobra, tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do następnych. Trzymajcie się. Cześć!